Wypadałoby coś poopowiadać w miarę mądrego. Z jednej strony nie chce mi się robić tych filmików, bo nie ma tutaj motywacji jakiejś szczególnej. No bo co z tego, że ja tutaj się powysilam, pouświadamiam trochę. Jak szczerze mówiąc, szczerze wam powiem teraz, że nie chce mi się nawet tego robić, bo to jest jakieś poświęcenie z mojej strony, a ja nie uważam, żeby ludzie byli, większość przynajmniej, jakieś dziewięćdziesiąt ileś procent populacji, żeby zasługiwała na to w ogóle, żebym ja się tutaj do kamery produkował i uświadamiał, bo i tak większość to oleje, większość uzna, że no poniosło mnie, że jestem jakimś odklejeńcem, foliarzem, jakieś teorie spiskowe tutaj szerzę czy coś. To raz, a dwa, to co się szykuje przez głupotę ludzi, przez to, że ponad dziewięćdziesiąt procent populacji jest nieświadoma, robi głupoty straszne, dała się ogłupić przez tak zwaną inżynierię socjalną, której nie są nawet świadomi w ogóle, bo są za głupi do tego. Mało tego, są jeszcze ignorantami, którzy nie chcą poznać prawdy, którzy nie chcą się zmienić na lepsze, bo obchodzi ich tylko własny interes, tak? Własne, żeby dla nich było dobrze po prostu. Nie obchodzi ich coś takiego jak moralność. O ile jest kasa, o ile się kasa zgadza, no to reszta nie ma znaczenia, tak? Najważniejsze, żeby się kasa zgadzała. No to ja mam się produkować dla takich ludzi, ja mam próbować ratować, uświadamiać, bo co? Bo, bo jak nie uświadomię, jak tacy ludzie jak ja nie będą uświadamiać, to co? To ci ludzie niemoralni będą zniewoleni jeszcze bardziej. Ich dzieci będą żyły w koszmarnym świecie, które, który sami tworzą swoim zachowaniem niemoralnym. No ale przecież kasa jest najważniejsza, nie? Kij tam z dziećmi, że będą żyły w zniszczonym świecie, zniewolone. Najważniejsze, żeby mieć kasę, tak? Ja tym dzieciom kasę przekażę, ja tym dzieciom w spadku dam swój majątek. To, że po drodze stworzę patologię jeszcze większą na świecie, no to nic. Najważniejsze, że ja mam majątek i przekażę dzieciom złe wartości egoistyczne i jakiś, jakiś majątek, tak? Jedyne, co chce mi się ratować, to planetę, planetę, no. To, co dobre, powiedzmy. To, co piękne, to, co dobre. Chcę robić dobro, chcę tworzyć dobre rzeczy. Nie chcę ratować głupich ludzi, szczerze powiem. Większość ludzi, ponad dziewięćdziesiąt procent, zasługuje dokładnie na ten los, co ma, czyli na niewolę, na, na te wszystkie nieszczęścia, które mają, jakieś choroby, konflikty.
To jest wszystko całkowicie sprawiedliwe moim zdaniem, bo debile zasługują na to, ale problem w tym, że tacy jak ja ludzie, kumaci i niewinne istoty jak zwierzęta czy dzieci jeszcze są niewinne powiedzmy, one muszą razem z tym wszystkim cierpieć przez ten debilizm cały. I to jest najgorsze, bo debili mi nie szkoda. Szkoda mi właśnie niewinnych istot i piękna przyrody, takich rzeczy, to, to tego szkoda jest tylko. Więc po to się produkuje tutaj troszeczkę i po to, że... I dlatego, że wiem, że to jest po prostu dobra rzecz, którą się powinno y, robić, czyli opowiadać, uświadamiać o takich rzeczach, bo to jest niestety jedyna droga do jakiejś poprawy. Uczenie ludzi tego, co jest dobre, co złe, czyli moralne, niemoralne, dlaczego mamy taki świat, jaki mamy. Dodatkowa rzecz, która zniechęca do mówienia o tych rzeczach w ogóle, jest to, w jak bardzo złym stanie jest ten świat. Ludzka świadomość generalnie, ogólnie rzecz biorąc, na świecie jest w tragicznym stanie, bo tak jak mówiłem, ponad dziewięćdziesiąt ileś procent ludzi nie ma pojęcia o tym, co mówię, nie myśli o tym, myśli tylko o własnym interesie, jest pochłonięta egoizmem, a egoizm to jest niestety cecha, z którą nie da się rozwiązać problemów świata, bo w rzeczywistości, żeby stworzyć lepszy świat, powinniśmy jak najbardziej działać, myśleć i działać dla dobra ogółu, czyli nie tylko dla siebie, ale dla dobra planety jako całości. Wtedy też przy okazji dla dobra też ludzkości, no bo jesteśmy częścią natury, nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale nawet jesteśmy naturą, która z, z, ma wirusa mentalnego i sama siebie niszczy. Tak, my jesteśmy, tak jak powiedziałem, jesteśmy naturą. Składamy się z tego samego, jesteśmy żywymi organizmami, mamy świadomość, tak jak inne zwierzęta, tylko bardziej rozwiniętą, ale niestety mamy wirusa wprowadzonego mentalnego i wierzymy w straszne, złe głupoty, rzeczy, takie jak na przykład to, że musi być niewola, musi być ten system niewolniczy, żeby wszystko było w ładzie, żeby, że musimy być przymuszeni, że musimy mieć bata, że musimy być okradani jakimiś podatkami, że musi być rząd pasożytniczy. Wierzymy w to, że bez tego byłby chaos. Jak teraz mamy chaos właśnie, bo kto wie, czy za jakiś czas nie będziemy mieli wojny właśnie przez to, że wierzymy w autorytet. Wtedy, bo czemu ludzie się boją zrezygnować z rządu? No bo rząd wyprał mózg, że bez rządu to jest anarchia, tak? A anarchia co to znaczy? Chaos. Że brak ładu, nie ma kto sterować kim jest rozpierducha.
No ale z rządem jest tak. Te wszystkie problemy świata są powiązane właśnie z rządem, które mamy. Z wiarą w autorytet, czyli w to, że ktoś ma większe prawa niż my, naturalne, że może nami rządzić, bo, bo ma stanowisko wyższe. Generalnie wiara w to, że niewolnictwo jest potrzebne i dobre. I tylko tak może być ład, tylko tak możemy mieć domy, jedzenie, ulice, bezpieczeństwo. Tylko w ten sposób. Kiedy tak naprawdę to jest zło, po prostu zło. Ale ludzie nie mogą strzelić tego, że niewolnictwo jest złem. Są za tępi, mają wyprane łby. Przez to zło właśnie. Przez inżynierię socjalną, o której wcześniej mówiłem, która jest nam wpajana głównie takimi, powiedzmy, drogami jak media, szkoła, religia, czyli taka poddańczość, mały ja bez mocy, oddawanie odpowiedzialności swojej całej mocy na zewnątrz, że ja przecież nic nie mogę zrobić, więc ktoś albo coś musi tym wszystkim rządzić i ja mam tu nic do zrobienia, nic do powiedzenia. Czyli wyzbywanie się własnej odpowiedzialności, podążanie za rozkazami ślepo. No bo ktoś ma autorytet nade mną, tak? Ktoś steruje. Ja przecież nie mogę podejmować decyzji. Pozbywam się odpowiedzialności w ten sposób. Ktoś inny bierze za mnie odpowiedzialność. Jest takie mentalne jakby niedorozwinięcie, czyli to jest brak dojrzałości mentalnej. To tak jak dziecko potrzebuje rodziców i się słucha rodziców, ale jak już dorosły się słucha z zewnątrz kogoś i robi, wykonuje rozkazy jak robot, no to to już jest zahamowanie w rozwoju. To jest tak naprawdę dziecko dalej, które nie dorosło. Taki ktoś. Se tak możecie myśleć, że ojej, to co ja mówię jest niebezpieczne, jakaś anarchia, jakąś anarchię propaguje. Niebezpieczne to jest to, w czym, w czym żyjemy teraz i będzie coraz bardziej niebezpieczne. Albo może i będzie bezpieczne, ale <laughs> jednocześnie będzie coraz większe zniewolenie, coraz mniej radości z życia, coraz bardziej zniszczony świat, coraz mniej zdrowia, coraz mniej wolności. Życie będzie coraz bardziej mdłe, będzie coraz więcej nieszczęść, ale będzie w miarę bezpiecznie, przynajmniej będzie iluzja bezpieczeństwa, chociaż tego już nawet nie ma za bardzo, no bo jak mamy wojnę gdzieś za granicą niedaleko, no to chyba to coś nam mówi, że nie do końca jest bezpiecznie, nie? A jeszcze cenzura oczywiście jest na internecie. Te rzeczy, które ja mówię, to algorytmy spychają w dół, algorytmy YouTube'a, bo YouTube jest przecież wykupiony, kupiony przez te siły, które rządzą tym światem. Wszystko jest kupione, w ogóle cały system monetarny należy do nich, więc jak wierzysz w pieniążki, że to jest tylko e, do wymiany towarów i usług energia, no to sorry, no ale nie wiesz, co gadasz w ogóle, jesteś tępy. Bo to jest, to jest pieniądze, ten system monetarny to jest narzędzie potężne, największe, największe narzędzie potężne do rządzenia ludźmi. To jakbyście się nie zorientowali, to jest, to jest dla mnie oczywiste. A to, że ktoś mówi, że to jest tylko energia do wymiany towarów i usług, no to tak naprawdę mówi to przez pryzmat tego, że prawdopodobnie, że to wszystkie na, swoje marzenia opiera na pieniądzach. No nic dziwnego, jak tylko za pieniądze możesz zrealizować w tym niewolniczym świecie cokolwiek, bo tak jest ułożony system, no to większość ludzi broni pieniędzy, bo wszystkie ich marzenia są oparte na pieniądzach, logiczne. Więc jak ja coś powiem złego o pieniądzach, no to ich marzenia się kruszą, ich ta, ten entuzjazm do zarabiania pieniędzy się, motywacja spada, no. To to jest straszne dla nich, więc bronią pieniędzy, no proste. Pieniądze, system monetarny to jest największa, najpotężniejsza religia na świecie, która wyprała najbardziej ludziom mózg. Tak jak dużo innych religii słabnie z czasem i nie ma takiej mocy, tak system monetarny, ta religia w ogóle nie, nie słabnie, a jest najpotężniejsza. Teraz te pasożyty boją się najbardziej takich jak ja, że to się rozszerzy, ta wiedza, więc będą mnie blokować, będą algorytmy YouTube'a będą mnie spychać w dół, będą jakieś swoje krzywe fazy próbować na mnie i na takich jak ja aktywować, cokolwiek, żeby tylko nie wyszło to, co ja mówię i żeby to się nie stało powszechne. Oni tylko czekają na potknięcie, każde potknięcie takich jak ja, którzy uświadamiają, żeby ich jakoś podlewarować, osłabić, zniszczyć najlepiej, ale po cichu, tak żeby nie narobić szumu wokół tego, no bo jakby zabijali po prostu takich świadomych jak ja, no to by za dużo szumu wokół tego było i by zwrócili uwagę jeszcze bardziej na takich uświadamiaczy, tak? A to oni tego nie chcą, więc im się nie opłaca, oni tak nie działają, zresztą by sobie, oni znają prawa wszechświata, prawa psychiki i wiedzą, że karmicznie im się to nie opłaca, oni działają według tych praw naturalnych, co są we wszechświecie i takie podlewarowują na swoją korzyść, żeby być czyści od karmy. A przeciętny człowiek nieświadomy z tej całej populacji nie ma w ogóle o tym pojęcia, że jakieś prawa, jakieś prawa psychiki, wszechświata, że to Że oni to wiedzą na górze i to wykorzystują? Także będę chyba kończył, bo podałem tutaj sporo konkretnych informacji. Same takie konkrety starałem się dawać. A wiem, że większość ludzi nie ma cierpliwości oglądać dłuższych filmików, no bo mają rozbiegane umysły chore, zatrute tym wszystkim, tym całym gównem, mają wirusy mentalne, więc nie potrafią się skupić na jednej rzeczy i dłużej słuchać. No to będę kończył ten filmik powoli. Myślę, że wystarczy.